Siemano, blisko sześćset kilometrów za mną, kawałek drogi z Gdańska na praktycznie granicę czeską, czyli koniec sierpnia, coroczna tradycja, zawody Carp Master. W tym roku niestety Daniel mi wypadł, więc na pewno dzielnie go zastąpi Michał. Zawody bez żadnej presji, nie ma tu żadnego biletu na P C M, więc będziemy się dobrze bawić, integrować i mam nadzieję, że łowić wielkie ryby. Trzymajcie mocno kciuki i zapraszam do oglądania. Carp Master dwa tysiące dwadzieścia dwa. Zaczynamy!
Siema.
Siema! O, trochę włosy poprawimy. Słuchajcie, jesteśmy po losowaniu. O, prawie wpadła, wpadła.
Dobra, wpadła.
Słuchajcie, jesteśmy po losowaniu. Wylosowaliśmy stanowisko dwa M, czyli prywatne stanowisko na prywatnej działce udostępnione tylko i wyłącznie na zawody.
Czyli wygramy.
Nie wiem, taką nadzieję. Nie, podobno jedno z topowych stanowisk, niestety bardzo daleko trzeba rzucać. Marker y, graniczny jest na stu siedemdziesięciu sześciu metrach i podobno na tej odległości najlepiej stawiać zestawy, więc na pewno tam nie dorzucimy, <laughs> ale, ale, może, ale może rybki będą nam wyjeżdżały z troszeczkę z bliższych placków, więc bierzemy się do pracy i działamy.
Postaramy się. Będziemy szukać.
Dobra, jak widzicie, będziemy bazować głównie na, na śmierdzielkach, a w zasadzie to na red liverze. Latają tu jakieś osy. Na red liverze, czyli na mączkach wątrobowych, mączkach drobiowych z dodatkiem Robin Reda i, i kozieradki, czyli taki mocno mdły, mocno śmierdzący aromat. To jeśli chodzi o zapach, natomiast y, sama baza to będzie konopia oraz y, parę garstek kukurydzy. Zobaczcie sobie. Taki miksik. Konopia, rzepik, kukurydza, red liver.
Cztery zestawy na śmierdziela.
Tak jest. Stawiamy wszystko na razie pro karp. Nie myślimy na razie o amurze, chyba że będziemy słyszeć jakieś pogłoski, że, że ten amurek tutaj się ruszył. To może ewentualnie wtedy przenieś-, przeniesiemy nasze zestawy w inne miejsca. Sama kukurydza, coś słodkiego. Kije wycelowane. I jedziemy.
Mam trzecią w nocy dzisiaj dzielnie siedzimy przy kijach, pierwsza nocka. Zobaczcie co tutaj. Dwa woreczki już właśnie dzwoniliśmy po sędziów, bo mamy amurka i karpika, więc będziemy ważyć i brakuje nam jednej rybki do kompletu. Oby tak dalej. Dobra, słuchajcie, druga rybka. Po dwudziestej drugiej mieliśmy karpika, teraz mamy amura. Plac dobrze zasypany kukurydzą, konopiami i, i mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze zaliczymy komplet.
Zestawy na śmierciuszkę.
Tak, red liver zadziałał. Podleje się szczoła, masakra ogólnie.
Hmm?
Ale po nocy mamy dwie ryby. Michał o ósmej rano spiął jedną rybkę, która mogła być kompletem. Ale walczymy dalej, robi się straszny ukrop. A po nocy troszkę posiedzieliśmy, więc jest ciężko.
Jest masakra.
No, widać po Michale i po mnie, tak. W tym słońcu walczymy, spompujemy, rzucamy i, i do następnego.
No, wszedł w zestawie. Pod żyłką.
Mucha.
No i słuchajcie, takim oto komplecikiem na ten moment wchodzimy na podium. Godzina która? trzynasta?
Ogon mu fajnie do góry.
Ogon do góry daj.
O tak.
Którą mamy godzinę, bo nawet nie wiem.
siedemnasta chyba.
Nie, to już koło siedemnastu.
Koło siedemnastej w takim razie. Znowu pojedynczy jeden red liver. Mocno zasypane kukurydzą, konopią, cały czas starają się donęcać i mamy tego efekt. Oby tak dalej.
Słuchajcie, nasza mieszanka się w ogóle na ten moment nie zmienia, jeśli daje efekty, czyli kuleczki, red liver, konopia, kukurydza. Jedynie co wczoraj wieczorem delikatnie zamieniliśmy, no to skończyła nam się zalewa red liver, więc dolaliśmy to wszystko japońskim squidem, mocnym fluozielonym kolorze. I tak to wszystko się prezentuje, mocno dosmużone. Tutaj jeszcze gdzieniegdzie widać takie drobne czteromilimetrowe pelety red liver, ale to wszystko tylko po to, żeby, żeby to delikatnie posmużyło. I takie jedno wiaderko na, na wieczór, może jeszcze z dwie łyżeczki więcej, jakbyśmy nie trafiali idealnie w miejsca. I czekam na nocne branie.
Ale pisze piękny.
Piękny nie?
Nie, Mati, stój!
Piękny bardzo.
I w końcu wymieniamy na taką osiemnasteczkę. Umacniamy się na pozycji lidera. I jak na tej zasiadce niezawodny Red Liver dwadzieścia milimetrów, hard kuleczka. Przepiękny pełnołuski karpik. Zobaczcie, jaka przepiękna sazanowska osiemnastka. Znowu ta sama godzina, szesnasta. Znowu pobudka. Po obiadku drzemka i, i najpiękniejszy budzik, jaki może być. I niech płynie po starszych kolegów.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
No i Michaś doczekał się swojego karpia.
Doczekałem się. Piękna rolka. Godzina czwarta. Prawy kij poszedł od razu w lilię. Troszkę zamurowało, ale dało się wyciągnąć.
Już myśleliśmy, że go nie wyciągniemy, ale Michaś jakoś go przetargał.
O.
No i wylądował taki garbusek, pokrzywiony jakiś taki. <laughs> Tak.
Zmarszczony.
I znowu Red Liver.
Moja pierwsza ryba.
Dobra.
Mam nadzieję, że nie ostatnia.
No. To wypuszczamy. Jest następny.
Audio Jungle. Audio Jungle.
No to co, podmieniamy, no i tyle chyba powiemy. Ostatnia doba przed nami i mamy nadzieję, że to nie ostatnia wyciągnięta rybka z sazana. Pamiętaj, Michał, że po lekku tego ciągnij, nie?
Tak się łowi na sazanie. Ostatnie nęcenie. Ostatnia noc. dziesięć kilo przewagi, ale to wszystko możemy stracić. Jak wiemy, wędkarstwo jest nieobliczalne, więc bierzemy się za robotę, pełne skupienie i mamy nadzieję, że dołowimy, utrzymamy pozycję i będziemy triumfować. Musimy się pochwalić, co Michał złowił. Michał, pochwal się, co złowiłeś. Co to za ryba?
Pijenka.
No też tak myślę.
Akurat do akwarium, nie?
Wszystkie cztery kije jedziemy teraz na ten zestaw i mamy nadzieję, że już
Siemanko, kończymy zawody na łowisku Sazan z wynikiem pięćdziesiąt dziewięćset.
pięćdziesiąt chyba, tak? Coś takiego.
pięćdziesiąt dziewięćset, tak. Prawdopodobnie
Mamy pierwsze miejsce, ale jeszcze nie zapeszamy.
tak, nie wiadomo.
Zobaczymy na wynikach, bo teraz drużyna, z którą rywalizowaliśmy, dołowiła i wymieniła rybę. Ale same zawody w sobie bardzo fajnie organizacyjnie wyglądały. Bardzo dobrze trafiliśmy z miejscem i, i z doborem kulek oraz, yy, oraz ziaren, które zastosowaliśmy.
Postawiliśmy wszystko na jedną kartę.
Dokładnie. Red Liver zrobił nam kolejny raz w tym roku robotę i jeśli okaże się, że wygramy, to można powiedzieć, że będzie to złota kulka. Więc co, dziękujemy Wam, oglądajcie.
Dzięki też.
Do następnego.
Strzała.
Siema bąble. Słuchajcie, ja zapomniałem w ogóle nagrać zakończenia w tym całym amoku. Chciałem Was poinformować, że tak, jak po tytule wiecie, udało nam się wygrać zawody Carp Mastera z siedmiokilogramową przewagą, więc można powiedzieć, że roboty wykonaliśmy perfekcyjnie. A już za trzy tygodnie eliminację do P C M-ki na Gołyszu, więc mam nadzieję, że powtórzymy wynik. Tym razem śmigam z Danielem. A za te zawody bardzo dziękuję Michałowi i jedziemy dalej. Carp Master dwa tysiące dwadzieścia dwa uważam za zakończony. Piona!